Szanowni Państwo, pogoda dzisiaj nas nie rozpieszcza, ale mam wrażenie, że ona odzwierciedla to, jaka jest pogoda na dzień dzisiejszy dla Polski. Mamy nadzieję, że te chmury, które dzisiaj się zebrały nad Włocławkiem i nad Polską, piętnastego października rozgonimy i szesnastego wyjdzie dla naszego kraju słońce. Mamy również nadzieję, że włocławska ziemia, nasz okręg, pokaże, że opozycja jest w stanie wygrać z rządami Prawa i Sprawiedliwości i że tutaj, w, akurat na tej ziemi włocławskiej, lewica będzie silnie i właściwie reprezentowana. Chciałem powiedzieć, że ta kampania, która w, była za nami być może krótka, ale była bardzo intensywna i brutalna. Widzieliście to Państwo na pewno w, oglądając media ogólnopolskie. Widzieliście również to, co działo się u nas w okręgu. Niestety to pokazuje stan publicznej debaty i do czego doprowadziły rządy PiSu. My chcemy to absolutnie zmienić i rada jest tylko taka, że wspólnie wraz z naszymi koleżankami, kolegami z opozycji, bo na wszystkim nam zależy, szesnastego października tą władzę przejmiemy.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że na trzydzieści sześć godzin przed ciszą wyborczą i na trzy dni przed aktem głosowania jestem tutaj we Włocławku. We Włocławku, który dla Lewicy jest bardzo ważny. Bardzo ważny, bo właśnie na tym, co udało się we Włocławku zbudować w polityce mieszkaniowej, oparliśmy jeden z fundamentów programu Lewicy dotyczących mieszkań na wynajem. We Włocławku, który zawsze dawał poczucie, że Lewica ma ważne i stabilne miejsce w kraju. Dzisiaj rano zostaliśmy poinformowani o wynikach prognoz politycznych dotyczących rozdziału mandatów w okręgu tutaj Torunia, Włocławka i Grudziądza i wszystko wskazuje na to, że Lewica będzie miała dwa mandaty z tej ziemi. Dlatego na ostatniej prostej tej kampanii chciałem bardzo serdecznie wesprzeć i poprosić o głosy na rzecz Lewicy piętnastego października, wesprzeć konkretnego kandydata Piotra Kowala, który jest na liście Lewicy w tym okręgu na drugim miejscu, ale gdybym był mieszkańcem Włocławka, bez wątpienia mój głos piętnastego października byłby oddany na ręce właśnie Piotra, społecznika, człowieka, który mocno angażuje się w taką obywatelską część polityki, blisko ludzi i będącego też przedstawicielem tych ludzi. Przez ostatnie lata Piotr całą swoją pracę polityczną wiązał ze sprawami, które dotyczyły Włocławka i dzisiaj czas najwyższy, żeby te interesy Włocławka były mocno reprezentowane w Sejmie. Dlatego kandydat, a mam nadzieję już od poniedziałku poseł elekt z Włocławka, to dobra wiadomość dla Włocławka, dobra wiadomość dla tej ziemi, szczególnie że Lewica od lat współrządzi i współodpowiada za to, jak rozwija się miasto, jak rozwija się region. To dla nas bardzo ważne, aby właśnie piętnastego października mocna reprezentacja lewicy z tego okręgu była w parlamencie, szczególnie, że dla nas ważną postacią, ale i wspieraną przez lewicę i Pakt Senacki jest kandydat na senatora Krzysztof Kukucki. Krzysztof Kukucki, który jest wiceprezydentem Włocławka, ale też człowiekiem, który przez lata pracował na rzecz lokalnej społeczności. W duecie z Piotrem Kowalem to dobry tandem, który Włocławkowi może się przysłużyć. Więc piętnastego października przy urnie wyborczej, zastanawiając się, kogo wesprzeć z kandydatów lewicy do Senatu, pana prezydenta Kukuckiego, do Sejmu Piotra Kowala. Taką perspektywę rysuję i mam nadzieję, że już za kilka dni będziemy mówili o senatorze i pośle elekcie z tego terenu. Ale tutaj też z Włocławka chciałem mocno zaapelować o udział w wyborach. Te wybory są specyficzne. Już wiemy, że Prawo i Sprawiedliwość nie wygra bezwzględną wielkością głosów tych wyborów. Już nie będzie pana Kaczyńskiego, który będzie miał bezwzględną możliwość decydowania w parlamencie, bo zdobył dwieście trzydzieści jeden mandatów. Wszystko wskazuje na to, że wygra te wybory opozycja, ale może je wygrać na żyletki, może je wygrać jednym, dwoma, pięcioma mandatami. Żeby to się wydarzyło, bardzo ważne jest, żebyście Państwo piętnastego października poszli na wybory. Żebyście bez względu na kogo będziecie głosowali na opozycji, zdecydowali się poświęcić kilka minut, zdecydowali się poświęcić swój czas, poszli, zagłosowali i oddali serce temu, że demokracja może do Polski powrócić. Że możemy mówić o państwie, które od władzy wygoni Kaczyńskiego, ale co ważniejsze, przywrócić demokratyczne rządy prawa, które uśmiechnie się do Unii Europejskiej i będzie szukało tam przyjaciół, które będzie chciało współpracować z partnerami europejskimi, które bezpieczeństwo nie będzie miało tylko na sztandarze, ale będzie to bezpieczeństwo rzetelnie opiekowało i będzie obywatelowi dawało poczucie, że żadna rakieta, jak ta do Bydgoszczy, do Polski bezpańsko nie wleci i nikt jej później nie będzie szukał. W końcu państwo, które proponuje opozycja po wyborach, to państwo zgody i porozumienia, szukania alternatywy dla tego, co proponuje PiS. Tam mamy ludzi zażartych, złych, którzy mówią: zaciśnij zęby. Cztery lata jeszcze porządzimy, idź i zagłosuj. A my mówimy: uśmiechnij się, idź na wybory, daj szansę opozycji, wygrajmy te wybory i zmieńmy Polskę na przyjazną, europejską, otwartą, która nie szuka wrogów, a szuka przyjaciół. O takiej Polsce marzymy. Tutaj we Włocławku, w województwie kujawsko-pomorskim i w całej Polsce. To jest możliwe do zrobienia, ale każdy głos się liczy. Ważne, żeby powiedzieć, co się dzieje z mobilizacją za granicą. sześćset pięćdziesiąt tysięcy ludzi zgłosiło chęć zagłosowania za granicą. To jest dwa razy tyle niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To jest trzy razy tyle, co w roku dwa tysiące piętnastym. Ta mobilizacja za granicą niech będzie dobrym prognostykiem, że idzie Idzie czas zmiany, wieje wiatr zmiany. Prawo i Sprawiedliwość zakończy swoje rządy, Lewica, mam nadzieję, i z Koalicją Obywatelską, i z Trzecią Drogą weźmie odpowiedzialność za Polskę, a pan Kaczyński odpowie za swoje winy. Bo z Włocławka też na koniec tej kampanii chciałbym, żeby płynął mocny przekaz. My myślimy otwarcie i pozytywnie o Polsce, ale żadna wina ludzi, którzy są związani z PiS-em, nie może zostać zapomniana. Za rządy Prawa i Sprawiedliwości ma przyjść rozliczenie za pieniądze wydawane bez zgody, za łamanie prawa i konstytucji, za doprowadzenie do upolitycznienia mediów publicznych, do tego, że pieniądze były wydawane w pandemii niezgodnie z prawem, że w końcu ludzie w pandemii umierali, a Prawo i Sprawiedliwość nie reagowało, za to, że wybory były kopertowe, za to, że wprowadzano różnego rodzaju rzeczy, które dzisiaj jeszcze nie są wyświetlone, że polską armię zdemolowano. Powinien przyjść czas rozliczenia. Lewica będzie wszystkie wnioski do prokuratury ponawiała, które już w tej kadencji składała, i licząc na to, że już pan Ziobro nie będzie więcej ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, przyjdzie czas prawdy i rozliczeń. Ale zrobią to niezależne sądy, nie politycy. Zrobi to Trybunał Stanu, nie politycy. Zrobią to dlatego, że w Polsce winy nie mogą być zapomniane. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję za te ostatnie godziny. Zapraszam, idźcie na wybory. Krzysztof Kukucki do Senatu, Piotr Kowal do Sejmu.
Dziękuję. Szanowni Państwo, zanim w, przyszło mi kandydować do parlamentu, najpierw była droga radnego. Żeby radnym zostać, trzeba było być blisko społeczeństwa, blisko ludzi. Najbardziej w ten kontakt miałem okazję nawiązać podczas współpracy z różnymi organizacjami i tą szczególnie mi bliską jest Polski Związek Niewidomych, z którym współpracuję od kilku ładnych, od dwa tysiące szesnastego roku? Tak, od dwa tysiące szesnastego roku. I mam przyjemność również być honorowym członkiem tegoż związku. I w związku z tym poprosiłem dzisiaj na konferencję w panią prezes Elżbietę Poznańską o to, żebyśmy kilka słów o naszej współpracy powiedzieli. Bardzo proszę, pani prezes.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jak już pan Piotr mnie przedstawił, jestem prezesem koła Polskiego Związku Niewidomych we Włocławku i <laughs> no, szczycimy się tą e, współpracą, bo pan Piotr mimo wszystko, że jest e, człowiekiem bardzo znanym, jest e, zapracowanym i, i takim otwartym na ludzi, z osobami niepełnosprawnymi bardzo ściśle współpracuje. Nasza współpraca zaczęła się od szkolenia komputerowego dla osób niewidomych i niedowidzących na specjalistycznym sprzęcie, gdzie pan Piotr sam pogłębiał wiedzę, żeby nas przeszkolić. I tak sukcesywnie co rok, co rok jesteśmy właśnie w bardzo o, takiej ścisłej współpracy No i za to bym chciała w imieniu koła wszystkich członków bardzo serdecznie podziękować za tą współpracę i myślę, że w dalszym ciągu będzie. A jeszcze chciałam powiedzieć, że pan Piotr został przez Okręg Kujawsko-Pomorski uhonorowany właśnie odznaką przyjaciel honorowy, tak, przyjaciel niewidomego i dostał też, został naszym honorowym członkiem koła P Z N we Włocławku. Także bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję w imieniu,
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.
dziękuję bardzo w imieniu wszystkich członków koła P Z N we Włocławku.
Szanowni, Szanowni Państwo, e, ostatni czwartek kampanii, ostatnie godziny.
Dziękuję bardzo.
Apelujemy do wszystkich mieszkańców Włocławka i regionu włocławskiego. Po pierwsze, idźcie na wybory. Tak jak powiedział przewodniczący klubu, każdy głos będzie miał zna- znaczenie. Może o wyniku w kraju zdecydować tysiąc głosów, może dwa tysiące, może trzy tysiące. W kontekście ilości uprawnionych jest to naprawdę walka na tak zwane żyletki. W związku z tym pełna mobilizacja. Jeżeli ktoś ma poglądy lewicowe, niech głosuje na lewicę. Taktycznie, nie martwcie się Państwo, taktycznie również się to opłaca. Jeżeli ktoś ma poglądy prawicowe, centroprawicowe, jest trzecia droga. Liberałowie mają Koalicję Obywatelską. Żaden głos nie zostanie zmarnowany i jesteśmy przekonani, że uda się porozumieć, bierzemy tą odpowiedzialność i stworzyć wspólny rząd, bo mamy świadomość, że obywatele tego oczekują. Z naszej strony to wszystko. Zbliżamy się do końca kampanii wyborów, do końca kampanii parlamentarnej. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy mnie w tej kampanii wsparli. Dziękuję również Państwu, którzy przychodziliście na spotkania, którzy byliście dostępni. Mam nadzieję, że szesnastego października spotkamy się ponownie w lepszych humorach i z dobrymi informacjami, że jest, że udało się, że opozycja przejmuje odpowiedzialność za państwo.